Witajcie moi drodzy, mamy jesień, nie da się ukryć, idzie zima, wieczory są coraz dłuższe, na zewnątrz robi się chłodno i szaro. Najchętniej zawinęlibyśmy się w koc, zaszyli gdzieś daleko, z dala od świata. Nie chce nam się pracować, spotykać z nikim. Większość z nas, gdyby tylko mogła, to wycięłaby te dwie pory roku z kalendarza zupełnie. Ale jak się zatrzymamy na chwileczkę i zastanowimy, jak natura radzi sobie z jesienią i zimą, to będzie nam łatwiej zrozumieć, po co w ogóle te dwie pory roku występują. Najpierw drzewa gubią liście, najpierw jest pięknie i kolorowo oczywiście, a później przygotowanie do zimy. Zrzucają drzewa, krzaki, wszystko to, co jest stare, te liście, żeby mieć nową energię na wiosnę, żeby się odnowić. No i moi drodzy, wszystko wokół nas ma swoje cykle, natura ma swoje cykle. No i my również żyjemy w zgodzie z cyklami. Wiosną wszystko się budzi do życia, czujemy wpływ energii, chcemy działać, zmieniać, tworzyć, kreować. Robimy wiosenne porządki, miejsce na nowe, czujemy, że zaczyna się coś świeżego. Później przychodzi lato, pełne słońca, spotkania, przygody, radość, długie, gorące dni. No i my również odbieramy tą energię jako naszą, życie tętni w pełni. No i ta nieszczęsna jesień. Każdy odczuwa spadek nastroju, wszystko staje się szare, deszczowe dni. Ale kochani, może to nie jest właśnie tylko smutek, bo to może być też nasze oczyszczenie. Deszcz, który spada z nieba, możemy interpretować jako łzy natury, bo przecież jak wiemy, że łzy działają oczyszczająco. Kiedy my płaczemy, to najczęściej później czujemy dużą ulgę. Tak więc przyroda też jest po to, żeby, żebyśmy mogli się oczyścić z tych emocji, ciężaru, z tego, co już niepotrzebne. Więc jeżeli czujesz wzmożony smutek tej porze roku, jeżeli masz ochotę popłakać, to popłacz, bo to jest dobry właśnie moment na to. Jesień to jest czas, kiedy powinniśmy domknąć pewne sprawy, które zalegały nam od jakiegoś czasu. Może warto właśnie pozbyć się starych ubrań, śmieci z domu, tak, z garażu, z piwnicy, wszystkiego tego, co zalega, żeby stworzyć sobie takie dobre, ciepłe gniazdko na zimowe miesiące. No i przede wszystkim jest to czas refleksji, po to, żeby spojrzeć wstecz Co udało nam się w tym roku zbudować, osiągnąć, co przepracowaliśmy, z czego możemy być dumni albo i nie. Na pewno nauczyłeś się czegoś dobrego o sobie, a może po prostu zrozumieliśmy, że pewne relacje nie są już dla nas i trzeba odpuścić. Jest to bardzo dobry moment, żeby uświadomić sobie, w jakim ży- momencie życia jesteśmy. Zauważmy, jakich ludzi przyciągamy, bo pamiętajmy, że każdy, kogo spotykamy na naszej drodze, jest naszym lustrem i każdy pokazuje nam coś, co jeszcze mamy sami w sobie do uzdrowienia. Dlatego to jest też dobry czas na taki rachunek sumienia, żeby przyjrzeć się sobie, zrozumieć, gdzie jesteśmy, w jakim momencie życia i dokąd zmierzamy. Nie zboczyliśmy z tej ścieżki. Długie wieczory zimowe, jesienne nie muszą być przygnębiające, jeżeli spojrzymy na to właśnie z tej innej perspektywy. Jak na czas, który daje nam przestrzeń, żeby się zatrzymać, wyciszyć, żeby zatroszczyć się zwyczajnie o siebie. Jest to idealny moment, żeby zbudować w sobie spokój. Idealny czas na medytację. Wiele osób mówi, że nowy rok jest takim momentem zmian. No ja uważam, że właśnie jesień i zima to jest ten prawdziwy czas, w którym zaczyna się proces tej przemiany, że to jest czas przygotowań do tego wszystkiego. Bo kochani, nikt z nas nie zmienia swojego życia w jedną sylwestrową noc. To nie jest tak, że idziesz na imprezę i jutro będę innym człowiekiem. Teraz jest na to czas. Te długie wieczory, bądźmy za to wdzięczni. Tą ciszę i przestrzeń, żeby spojrzeć w głąb siebie, żeby zwolnić, żeby być bliżej swojego wnętrza. Tak, w lecie na zewnątrz, przygody, inni ludzie, a teraz do wewnątrz, do siebie. Otulamy się kocem, gorąca herbata i po prostu jesteśmy dla siebie dobrzy. Bo ten czas, chociaż jest chłodny i szary, to jest właśnie po to, żebyśmy mogli się odnowić, żebyśmy mogli rozkwitnąć znowu na wiosnę. Dziękuję Wam serdecznie, do usłyszenia.